Z nami Rafał Lademann, wygrane spotkanie przez Lechię trzydzieści trzy dwadzieścia jeden. Poproszę, Rafał, żebyś podsumował ten mecz. Mecz dwóch połów. Pierwszej, kiedy Lechia bardzo dominowała, i drugiej już tej bardziej wyrównanej.
Wydaje mi się, że zaczęliśmy wbrew pozorom chyba zbyt dobrze, ponieważ e, przyłożyliśmy szybko trzy razy i wdarło się w nasze szeregi e, niepotrzebne rozluźnienie, które nam nie pomogło, bo graliśmy z minuty na minutę coraz gorzej, zaczęliśmy popełniać coraz więcej błędów. <clears throat> Natomiast e, w drugiej połowie e, praktycznie większą część się broniliśmy. Natomiast jednak górę wzięło doświadczenie i udało nam się dowieść zwycięstwo, jeszcze dwa razy przyłożyć, wygrać za pięć punktów, więc to generalnie nas bardzo cieszy. No mankamentem było bardzo dużo błędów popełnionych przez nas, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej drużynie, ale mamy dużo materiału do analizy.
Właśnie dzisiejszy skład Lechii był dość no, eksperymentalny z uwagi na to, że było wielu młodych zawodników, ale też weterani, a również zawodnicy przyjezdni, głównie z R P A. Jak udało się to, jak wam się grało po prostu razem?
Tym bardziej się nie załamujemy, bo <clears throat> gdzieś tam te błędy muszą wyjść, musi być ten pierwszy mecz zagrany z nowymi ludźmi, musimy się ograć, musimy gdzieś tam wspólnie później przeanalizować rzeczy, które nam nie wyszły, bądź, że tak powiem, cieszyć się z tych, które wyszły. No będzie z meczu na mecz coraz lepiej, na pewno się zgramy i, i myślę, że będzie, będzie, będzie to wszystko owocowało w późniejszych meczach.
Bardzo dziękuję, gratuluję wygranego spotkania.
Dziękuję uprzejmie.
Z nami Daniel Trybus. Bardzo dobre spotkanie w wykonaniu Sparty Jarocin. Chciałbym, żebyś podsumował ten mecz. Pomimo tego, że Lechia przeważała w pierwszej połowie, to jednak w drugiej bardzo goniliście i zdobywaliście, zdobywaliście punkty.
Myślę, że na pewno spotkanie dla Sparty można powiedzieć, że jest owocne. Dobra lekcja dla nas. Myślę, że Lechia nie spodziewała się takiego oporu. Myślę, że jeszcze zabrakło nam trochę doświadczenia, bo jesteśmy młodą drużyną, ale myślę, że w kolejnych meczach na pewno to poprawimy.
No właśnie bardzo dobrze wykorzystywaliście te słabsze momenty gry w wykonaniu Lechii. Naprawdę budowaliście te akcje i one naprawdę mogły się podobać.
Jak to mówią, gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Tak, Lechia popełniała błędy, my staraliśmy się wykorzystać. Nie wszystkie się udało, ale myślę, że zostawiliśmy pozytywny akcent na boisku.
Bardzo dobry akcent, który tak naprawdę pozwolił wam w drugiej połowie spotkania zdobyć pięć punktów. Wynik trzydzieści trzy dwadzieścia jeden myślę, że naprawdę może cieszyć całą drużynę i sztab szkoleniowy.
Tak, myślę, że na pewno jest to dla nas wynik dobry, patrząc po zeszłej kolejce. Myślę, że jeszcze trochę jakbyśmy posłuchali trenera, zagrali trochę lepiej taktycznie, myślę, że ten wynik też mógł być inny.
Bardzo dziękuję i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.
Z nami trener Juri Buchajło, trener zwycięskiej dzisiaj Lechii Gdańsk, wynik trzydzieści trzy dwadzieścia jeden, do przerwy dwadzieścia jeden trzynaście i to był jeszcze taki wynik kontaktowy, który właściwie mógł skończyć się różnie.
Dokładnie. Przede wszystkim bardzo nerwowy mecz. Wyszliśmy trzema przełożeniami. Zbyt dużo prowadzenia, gdzieś nas to, podejrzewam, zgubiło i wkradło się gdzieś pełne błędy. Przede wszystkim zaczęła szwankować dyscyplina, czy słusznie, czy niesłusznie będziemy oglądać i analizować to wszystko, bo są nowi chłopacy e, z kraju rugbowego, gdzie podejrzewam sędziłem też troszkę inaczej i to muszę uczulić ich na to, że u nas jest jak jest, także, ale pewnych rzeczy musimy się wystrzegać. Natomiast no ciężko się gra, jak stosunek karnych jest bodajże dwadzieścia pięć do pięciu, czyli w całą drugą część pierwszej połowy graliśmy bez piłki. Cały czas musieliśmy bronić. No i brawo dla Jarocina, że młody, ambitny zespół wykorzystali, grają bez presji, wykorzystali te nasze błędy. Później ta nerwowość nam się przekazała i zanim odzyskaliśmy kontrolę i zaczęliśmy znowu punktować, no były nerwy, były nerwy, nie tak wyobrażaliśmy sobie ten pierwszy mecz, aczkolwiek no po raz kolejny to się udowadnia, że w rugby nie ma, że zakładasz przed meczem, że wygrasz e, gładko i spokojnie, trzeba to udowadniać na boisku. Znowu kolejna przerwa trzytygodniowa, więc potrzebny taki mecz. Myślę, że kolejne mecze będą lepsze w naszym wykonaniu, także nie ma co dramatyzować, trzeba się cieszyć z pięciu punktów. Tak jest niedosyt na pewno i u mnie, i u chłopaków, ale będziemy pracować, będziemy szli do przodu.
Właśnie były takie bardzo dobre akcje zespołowe, kiedy tak naprawdę ta przewaga Lechii bardzo była zaznaczona i później momenty, kiedy nie wiem, czy zagrały indywidualności, ale właściwie nie było widać drużyny. Było dużo wtedy błędów.
No musieliśmy uprościć naszą grę, o co prosiłem chłopaków, bo ta gra na kontakcie, tak jak próbowaliśmy grać, zaczęło się robić zbyt dużo straty. Każde przegrupowanie w zasadzie kończyło się albo naszą stratą, albo karnym, dlatego no musieliśmy tą grę uprościć, maksymalnie uprościć, wrócić do takiego starego rugby, które nie jest y, przyjemne dla oka, ale w, na dzisiejsze warunki było skuteczne, dlatego no to wyglądało tak, a nie inaczej. A będziemy próbować oczywiście grać w kolejnych spotkaniach, znowu grać piłką. To, co chłopaki dzisiaj grają gdzieś za linią korzyści, czy z ziemi, czy na kontakcie, no próbują, wypluwają piłkę, no ale to też podejrzewam, że brak zgrania i meczowego rytmu z tygodniu na tydzień będzie coraz lepiej.
Bardzo dziękuję trenerze, gratuluję spotkania i trzymamy kciuki za kolejne.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Z nami trener, trener drużyny Sparty Jarocin. Pomimo tego, że spotkanie przegrane trzydzieści trzy dwadzieścia jeden wygrywa dzisiaj Lechia, to myślę, że trener ze swojej drużyny może być bardzo zadowolony.
Yy, tak, no mam nadzieję, że uwierzymy w końcu w siebie, bo, bo e, gdybyśmy nie przespali pierwszych piętnastu minut, to, e, to może nawet byśmy wygrali to spotkanie, te szybkie dwadzieścia jeden zero, e, troszeczkę, troszeczkę nas e, e, może pobudziło do, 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 do walki. E, gdyby to się nie wydarzyło, mecz by się potoczył zupełnie inaczej. Braku, brakuje nam jeszcze tej, tej wiary, ale, no ale to, co później pokazaliśmy, to, to, to na pewno możemy być się dumni. Nie wykorzystaliśmy wiatru w drugiej połowie, a, a też mogłoby się potoczyć inaczej. To wynikało z, z kontuzji naszej dziesiątki. E, tak, także, także tutaj, tutaj można było szukać też szans. No i, i, i błędna, błędna decyzja taktyczna. Powinniśmy kopać też, też na słupy, zbliżyć się na, na te sześć punktów i, i próbować dalej swoich szans.
No rzeczywiście ten początek spotkania to no, zaopatrywałem się na wysoki wynik i właściwie zepchnięcie drużyny gości do, do właściwie do narożnika, jak to się kolokwialnie mówi, ale później no wielki powrót, no także momentami akcje świetne, naprawdę wielkie brawa za to, że udało wam się wyjść z czegoś takiego i momentami nawiązać naprawdę bardzo kontaktowy wynik po pierwszej połowie dwadzieścia jeden trzynaście, później również było blisko, naprawdę ten mecz mógł się potoczyć różnie.
No to prawda, fajnie, że był ten comeback, że, to, że, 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 że się obudziliśmy, bo no nie wywozimy z Gdańska punktu, ale, ale, ale może właśnie tej, tej pewności siebie troszeczkę, że, że potrafiliśmy się postawić tutaj na Lechii i, i, i myślę, że tak musimy rozpatrywać to spotkanie w tej kategorii.
Gratuluję dobrego występu i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.